Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do tłumów: Królestwo niebieskie podobne jest do sieci zarzuconej w morze i zagarniającej ryby wszelkiego rodzaju. Gdy się napełniła, wyciągnęli ją na brzeg i usiadłszy dobre, zebrali w naczynia, a złe odrzucili. Tak będzie przy końcu świata. Wyjdą aniołowie, wyłączą złych spośród sprawiedliwych i wrzucą w piec rozpalony. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów. Zrozumieliście to wszystko? Odpowiedzieli mu: tak jest. A on rzekł do nich: dlatego każdy uczony w piśmie, który stał się uczniem Królestwa Niebieskiego, podobny jest do ojca rodziny, który ze swego skarbca wydobywa rzeczy nowe i stare. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Maranata, przyjdź Duchu Święty. Otwieraj nasze umysły i serca. Mów do nas przez Maryję, przez Matkę Bożej Mądrości. Przyjdź, abyśmy stali się dziećmi Bożej Mądrości. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy duchowo stali się jak dobre ryby, które zostały schwytane poprzez sieć Twojego Słowa. Przyjdź, Duchu Święty, abyśmy trwali w pokoju, który tylko Ty nam możesz dać. Tak jak święty Hieronim, patron dzisiejszego dnia, żył w pokoju, bo karmił się Twoim Słowem. Daj nam miłość do Słowa Bożego. Maria, Maria solo henen, Adonai Maria verifoloi, Shalacha malchalecha labechet olom, Adonai beria sole, Adonai, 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 Adonai.
Pan w dzisiejszej Ewangelii poucza tłumy. Mówi o Królestwie Niebieskim. O tym, że Królestwo Niebieskie jest zupełnie inne od wszelkich królestw ziemskich tego świata. Ma zupełnie inną strukturę i najważniejsze w Królestwie Niebieskim jest to, co na ziemi jest pogardzane i lekceważone. Pan mówi o tym, że Królestwo Niebieskie jest pełne chwały, jest wielkie, jest wspaniałe, że trzeba, aby pragnąć w nim być i uczynić wszystko, aby znaleźć się w Królestwie Niebieskim, aby być w Królestwie, w którym On jest Królem, Maryja Królową. Mówi, że Królestwo Niebieskie jest podobne do sieci, którą zarzuca się w morze i zagarnia się ryby wszelkiego rodzaju, a nawet inne stworzenia, które mieszkają w morzu, pływają w wodach. I sieć jest wielka. I tych stworzeń, szczególnie tych ryb, jest mnóstwo różnego rodzaju, które zostały złowione. I Pan mówi, gdy ta sieć już jest pełna, wyciąga się ją na brzeg, siada, rybacy siadają i dobre zbierają w naczynia, a złe odrzucają. Złe, czyli te, które nie są jadalne, te, które szkodzą, te, które mogą być nawet jadowite, bo na przykład ośmiornice czy tym podobne. Więc to wszystko się wyrzuca. Jest bezużyteczne, a nawet złe, szkodliwe. Dobre ryby to według Starego Testamentu te, które mają łuski. Więc wszystko to, co nie jest rybą z łuskami, będzie wyrzucone. I Pan mówi, tak będzie przy końcu świata. Kiedy nadejdzie ten koniec, ten dzień ostateczny, Pan mówi, wyślę swoich aniołów. Najpierw będą zebrani źli, żeby byli wrzuceni w piec rozpalony, czyli ogień piekielny.
Czyli złe ryby, czyli stworzenia, które nie są rybami z łuskami. Czyli ci wszyscy, którzy są złymi ludźmi, którzy umiłowali nieprawość, ci, którzy byli pełni jadu zła, którzy sami niszczyli siebie, swoją duszę, swoje życie duchowe i także szkodzili innych, popychając ku zatraceniu, ku piekłu. Więc spotka ich straszna kara, kara, która nigdy się nie skończy. Przerażająca, jak nawet święta Faustyna, widząc niebo, czyściec, piekło, mówiła o tym, że w piekle właśnie wygląda ta sprawiedliwość, ta kara, która ją przerażała. Ale my nie chcemy się skupiać na tym, chcemy skupiać się na Królestwie Niebieskim, na niebie, którym między innymi ta święta widziała. W piecu rozpalonym w piekle będzie płacz i zgrzytanie zębów, ale w niebie, w Królestwie Niebieskim będzie radość, zachwyt i uwielbienie. Będzie pokój i dobro i piękno. Będzie światłość i wiekuiste szczęście, które nigdy się nie skończy i nigdy się nie znudzi, nigdy się nie zmęczy. Człowiek, który będzie w niebie, nie zmęczy szczęściem. Nigdy nie powie już za dużo tego, bo to szczęście będzie nieustannie rozlewało się z serca Boga i przenikało całe stworzenie odkupione, szczęśliwe w niebie. Więc Pan tutaj mówi o końcu świata. Mówi, żebyśmy starali się być tymi, którzy są właśnie dobrymi rybami, które żyją zanurzone w miłości, miłosierdziu Jezusa, Jego serca, czynią dobro. Innych zachęcają do dobra, prowadzą do dobra i pomagają zawrócić z drogi, która prowadzi do pieca rozpalonego. Są to ci, którzy pragną być sprawiedliwymi, którzy pragną być świętymi. Więc jeżeli będziemy takimi ludźmi, będziemy starali się takimi być, to aniołowie Boga, aniołowie Jezusa przyjdą i zabiorą nas do Królestwa Niebieskiego. My nie wiemy, gdzie jest Królestwo Niebieskie, a oni wiedzą, dlatego nas do Niego zaprowadzą. Zaprowadzą nas i uniosą do Jezusa, do ich i naszego Pana, ich i naszego Króla.
Dlatego mogę powiedzieć, tak jak Pan Jezus, zrozumieliście to wszystko, co do was powiedziałem? Mam nadzieję, że tak, że powiecie tak. Ojcze, dobrze nam wytłumaczyłeś. Królestwo Niebieskie wymaga też tego, żeby uczyć Bożej mądrości, kiedy głoszę mądrość Jezusa, mądrość niebieską, mądrość Ducha Świętego. Jest to znak Królestwa Niebieskiego. Dlatego święty Hieronim był takim znakiem, jest takim znakiem dla Kościoła. Doktor Kościoła, czyli ten, który został napełniony właśnie szczególną wiedzą, mądrością, darem rozumu, umiejętnością od Boga, aby Kościół, aby wierni się tym karmili, żyli, aby przez to zdobywali tą mądrość, mądrość Królestwa Niebieskiego. Święty Hieronim jako uczony w piśmie Kościoła, jako ten, który jest odpowiedzialny za to, że karmił, kiedy żył na ziemi, dusze ludzkie tą mądrością Słowa Bożego. I tak jak wspomniałem dalej, jego pisma, jego nauczanie jest jednym z najczystszych pokarmów w Kościele. Pokarmów, które dobrze byłoby poznać, czytać. On wydobywał te duchowe skarby Starego i Nowego Testamentu dla dobra Kościoła, dla dobra wiernych. Dlatego trzeba, żeby modlić się o to, żeby w Kościele naszych czasów i później byli tacy uczeni w Piśmie, tacy mędrcy Królestwa Niebieskiego na ziemi, mędrcy Kościoła, którzy będą te skarby Boże zawarte w Piśmie Świętym wydobywać i karmić nimi lud. I uczmy się również miłości do Słowa Bożego, do Ewangelii. Jeżeli chcesz być mądry, żyj Słowem Boga. Czytaj, rozważaj, medytuj, kontempluj, adoruj Chrystusa obecnego w Słowie, Ducha Świętego, który zstępuje na ciebie, kiedy żyjesz Słowem Boga, czytasz i słuchasz, rozważasz. Kiedy wielbisz Słowo Boże, Przychodzi Duch Święty, otrzymujesz mądrość. Stajesz się mądrzejszy niż wszyscy najmądrzejsi ludzie tego świata, według ducha tego świata, którzy są uważani za najmądrzejszych ludzi. Ten, który żyje mądrością Bożą, mądrością Jezusa, jest mądrzejszy od nich wszystkich, nawet jeżeli by według tego świata był niewykształcony. Ale kiedy miłuje Słowo, żyje nauką Pana, staje się właśnie mędrcem, który może nawet nauczać innych, nawet tych, którzy właśnie według tego świata są najmądrzejsi, ale mogą być według w oczach Boga najgłupsi, bo uważają, że mądrość ludzka jest ważniejsza od mądrości Bożej. Panie, daj nam miłość do Ciebie, który jesteś mądrością, do Słowa Twojego, w którym jest ukryta Twoja mądrość, piękno, miłość, w którym Ty jesteś obecny i Twój Duch. Odkrywał to święty Hieronim. My chcemy to czynić, innym pomagać, umiłować słowa mądrości i życia, słowa Pisma Świętego.